Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Kapitan Furtix i ze mną jest, tak jak prawie zawsze, prawie, mister Wolf
Siemanko.
i mm, przepraszam tutaj, ale ja zawsze tak mam. I y, zapowiadamy nową wersję, y, y, wersję, y, what?
Serio.
Y, serię z, jak widzicie, Furbiego.
Furby.
Furby, dobra.
Furby.
I y, tak naprawdę ten, y, będziemy nagrywać z tego, z czego właśnie y, będziemy na przykład go karmić telefonami, to będzie na, nagrywane kam kamerką i na Wigilię planuję, od razu, tak informację, y, że planuję nagrać vloga ogólnie na Wigilię, mister Wolf do mnie przyjdzie,
No może nie na Wigilię, ale jeden dzień po.
no może i na Wigilię, ale potem, no i, i ten, i y, w ogóle nagramy vlog, jak wiecie na Facebooku, jeśli ktoś w ogóle nie lajkuje Facebooka, to okazało się zdjęcie mojej i mister Wolfa, tak z wakacji,
Ale na Wigilię dostaniemy Furby, no tak jakby. Taki mały dodatek. No ty gnój. <laughs>
ale po dziesięciu minutach je usunąłem.
No to dobrze. Wejdę dzisiaj, zobacz.
To ci jeszcze po nagraniu pokażę. I jak widzicie, tutaj są ekrany L E D, <clears throat> więc nie będziemy mogli nimi rzucać, bo się jeszcze pobiją. Choć
Yy, wiem, oglądałem dużo filmów na YouTube, wiem, że one
<clears throat> są naprawdę popularne.
mimo tej też konstrukcji w środku, bo one ogółem są zmechanizowane, to te futerko jakoś tak sprawia, że ogółem tego nie czuć i tak no mięciutkie są, fajne w dotyku.
I będę chciał nag- nagrać y, y, na Twitchu live'a, na którym rozdamy jakieś inne gierki albo inne te.
I ja prawdopodobnie będę miał tego o czarnego tu, tego o czarnego, a, lub takie coś jak ten niebieski.
A ja będę miał tego albo tego.
No, ty będziesz miał białasa.
Dziewczynkę. Dobra.
Murzyni górą.
I od razu mówię, że właśnie o tym live'ie teraz, a to będzie w innym odcinku, może potem od razu go wyślę.
Bez obrazu.
Yy, o tym informacyjny taki, może jeszcze będzie z kamerką, tylko ja mam popsutą kamerkę, yy, bo jest do góry nogami.
Kurde, jeszcze pięć dni. Tylko pięć dni.
Dobrze. Dziękujemy za oglądanie filmiku informacyjnego, który trwał trzy minuty. Dziękujemy, na razie.
No to...
Pa, pa!